Proszę Państwa, zapaliliśmy jako Nowa Samoobrona Rzeczpospolitej Polskiej yy, znicz pamięci. Należy się Andrzejowi Lepperowi jak mało komu. Walczył o naród, walczył o ojczyznę, walczył o każdego z nas. Polek niestety skrytobójczo śmiercią zamordowany pod adresem w swoim biurze. Myślę, że może nie teraz, ale kiedyś dojdzie do wyjaśnienia tej tragedii. Ponieważ nie może być tak, że ludzie w Polsce giną, odchodzą i nikt nic nie wie. Dlatego w imieniu partii, w imieniu kolegów składamy dzisiaj, piątego sierpnia, te symboliczne znicze pamięci. Nie składamy kwiatów, bo jak Państwo widzicie, koledzy ze Związku Zawodowego zdjęli tablicę upamiętniającą pracę i pobyt Andrzeja Leppera w Polsce i pod tym adresem. Niestety nie chcą jej oddać, nie chcą jej zamontować z powrotem. Jest sytuacja niezręczna. Myślę, że już niedługo rozpoczniemy walkę o odzyskanie tablicy. Jeżeli nie po dobroci, to pójdziemy do sądu. Zawiadomimy też prokuratora generalnego o możliwości popełnienia przestępstwa. Nie może być tak, że o naszą własność musimy prosić. Dziękuję Państwu bardzo, jeżeli tego odsłuchacie. Mówił Krzysztof Prokopczyk, przewodniczący Nowej Samoobrony Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Kochani moi, mówi Marian Sołyga z województwa lubelskiego na czternastej rocznicy tragicznej śmierci przewodniczącego Samoobrony, wice, wicepremiera, marszałka Sejmu, bohatera narodowego Polski Andrzeja Leppera w dniu piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Warszawie, gdzie, przed budynkiem, gdzie pracował świętej pamięci Andrzej Lepper, Aleje Jerozolimskie trzydzieści.
Szanowni Państwo, obym się mylił, ale może w obecnym pokoleniu, a także w następnych, lepszego y, y, działacza społecznego, polityka niż Andrzej Lepper może nie być. I bardzo źle się, się dzieje, że z każdym rokiem ubywa, ubywa uczestników, aby uczcić, uczcić, uważam, że nie powiem za dużo, zamordowanie Andrzeja Leppera. Ponad dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa polskiego, a pewnie nie tylko polskiego, nie uważa, że Andrzej Lepper mógł sobie y, y, sam, y, sam się powiesić. Proszę Państwa, mam, m, y, jak mówiłem, uznaję go osobiście za bohatera narodowego Polski i to pozostanie w moim poglądzie do końca mojego życia. Pierwsze zadanie to jest odzyskanie polskich banków. Drugie, drugie zadanie, wyjście Polski z Unii Europejskiej. Trzecie zadanie, nawiązanie stosunków przyjacielskich, gospodarczych i politycznych z Rosją i Białorusią. Czwarte zadanie, bo jest duża niesprawiedliwość, nie powinno być tak, że jedni zarabiają dwa tysiące, a inni mają dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, a świętej pamięci Andrzej Lepper y, powiedział między innymi, że prezes Big Banku w Gdańsku zarabia milion złotych miesięcznie. Serdecznie dziękuję i wszystkiego najlepszego.